Witam serdecznie na prezentacji produktów sklepu internetowego super-pióra.pl. Dzisiaj chciałem Państwu przedstawić jeden z kolejnych modeli Pelikana. Jest to seria M205. Tutaj mamy model czerwony i tutaj mamy akurat zamienioną stalówkę, bo to już jest pod zamówienie klienta z F na M. Seria 205 obecnie spakowana w taki dosyć śmieszny kartonik z taką tutaj kokardą. O, standardowo jest tam zawiązana, elegancko wygląda. Takie typowo prezentowe opakowanie. W środku mamy miękką wyściółkę gąbkową i tutaj tak, żeby to pióro nam się nie uszkodziło. Samo pióro. Jest to model identyczny w rozmiarze jak M200. Ma ono taki bardziej ceglany, pomarańczowy, znaczy lekko, delikatnie wpadający w pomarańcz. Taki bardziej właśnie ceglany kolor ze srebrnymi wykończeniami. Tutaj na pierścieniu mamy napis Germany, z drugiej strony mamy napis Pelikan. Charakterystyczna dla Pelikana skówka z klipsem, też charakterystycznym. Tutaj na górze mamy łabędzia z pisklęciem, czyli logo Pelikana. Tłoczkowy system napełniania, tak jak w M200. Takie ciemne, szare okienko, gdzie widzimy ilość pozostałego atramentu. Tutaj, tak jak mówiłem, mamy zmienioną stalówkę standardowej F na M. Stalówka też jest oczywiście z logo Pelikana, Pelikan z pisklęciem oraz podany jest na niej rozmiar tej stalówki. Pióro oczywiście, tak jak wszystkie modele Pelikana z serii Souverain i Tradition, zakręcane. Dziękuję Państwu za obejrzenie tej prezentacji. Zapraszam do zakupów w sklepie internetowym super-pióra.pl oraz do obejrzenia innych moich materiałów wideo na blogu pióra.tv.